Ej, przepraszam.
Tak?
Poczekasz sekundkę?
Tak?
Co prawda nie widzę twojej twarzy całej, bo masz maseczkę. Teraz już widzę. No, 3 sekundy, tylko zobaczyłem twoją twarz. Ale chciałem powiedzieć, że masz śliczne oczy.
Dziękuję bardzo.
I jak szłaś w drugim kierunku, to aż się trochę zauroczyłem.
Ojej, dziękuję.
I czułem, że muszę ci to powiedzieć.
To bardzo miłe.
Jak masz na imię w ogóle?
Marcelina.
Ja jestem Adrian.
Miło mi.
Jaki silny uścisk dłoni.
To dobrze? Czy źle?
Nie wiem.
Instagram.
To mogę ci, może wpiszę cię na twoim będzie szybciej chyba.
No, pewnie bardziej bym pasowała do tego drugiego, ale <laughs> motywacja jest zbyt silna. Więc
Miło ci było poznać.
ciebie również.
Dobrego dnia. Trzymaj się. Wreszcie, wreszcie możemy wziąć pełen wdech, wreszcie możemy zdjąć maseczki, wreszcie możemy cieszyć się wolnością w związku z poluzowaniem obostrzeń. W dodatku ta piękna, słoneczna, bardzo pozytywna aura, a wokół tyle pięknych, niezwykle pociągających kobiet. Można by powiedzieć, żyć, nie umierać. Zanim się jednak rozmarzysz, mam dla ciebie pytanie, na które chciałbym, abyś szczerze przed samym sobą odpowiedział. Ile razy od momentu poluzowania obostrzeń, gdy byłeś na spacerze, gdy siedziałeś w restauracji, gdy szedłeś zrobić zakupy, widziałeś dziewczynę w twoim typie, która pojawiła się w twoim otoczeniu, w codziennej sytuacji? Dziewczynę, która zachwyciła cię swoją urodą albo energią. Dziewczynę, na widok której miałeś wrażenie, że czas spowolnił, a wręcz stanął i liczy się tylko tu i teraz. Dziewczynę, na widok której pomyślałeś, co by było, gdybym miał okazję ją poznać? Jaka niezwykła historia kryje się przede mną i przed nią, gdybym tylko był w stanie powiedzieć jej, że zwróciła moją uwagę. Dziewczynę, co do której jesteś ciekaw, co by się wydarzyło, gdybyś miał okazję z nią chwilę porozmawiać. Albo pójść na randkę. Albo stworzyć szczęśliwą, długoterminową relację. Teraz odpowiedz sobie na drugie pytanie. Jak dużo z tych okazji do poznania atrakcyjnej dziewczyny w twoim typie, dziewczyny, z którą mógłbyś stworzyć niesamowitą historię, wykorzystałeś na przestrzeni ostatnich paru tygodni? Podejrzewam, że większość z was oglądających ten materiał odpowiedziało rozczarowanym tonem głosu 0 albo ewentualnie mniej niż mogłem. Jeżeli tak właśnie jest, to koniecznie obejrzyj ten materiał do samego końca, bo wyjaśnię Ci w nim, dlaczego to właśnie teraz nastał idealny okres do tego, aby poznawać kobiety w codziennych sytuacjach i zacząć wykorzystywać wszystkie okazje, które Wrzuca ci pod nogi los, tak abyś już nigdy więcej nie żałował, że nie byłeś w stanie poznać dziewczyny w twoim typie, która akurat przechodziła obok ciebie. Zobaczysz też, jak przyjemny i bezstresowy dla obu stron może być ten proces zapoznawania się dwójki nieznajomych osób w codziennej sytuacji za pośrednictwem nagrań z moich interakcji z dziewczynami, które poznałem właśnie w takich warunkach, które zamieściłem dla ciebie w tym materiale. Przepraszam.
Tak.
Czy może tę sekundkę się zatrzymać?
Tak.
Podejrzewam, że albo słuchasz muzyki, albo z kimś rozmawiasz.
Przed chwilą rozmawiałam, ale już nie.
Więc nie chcę przeszkadzać.
Nie, spoko.
Ale akurat idę na spotkanie z tą walizką w tamtą stronę.
Okej.
I tak się składało, że przechodziłaś w drugą stronę.
Okej. Okej.
I bardzo mi się spodobałaś.
Wiesz co, trochę się spieszę, ale mogę ci podać swój numer.
Z jednej strony miałem tak, a gdzie się śpieszysz albo gdzie idziesz? Mogę z tobą ewentualnie sekundę podejść.
Idę do sklepu właśnie, nie do koleżanki właśnie idę, mam spotkanie z koleżanką, nie widzieliśmy miesiąc prawie.
A mogę sekundę z tobą podejść? Bo chciałbym cię chwilę poznać, dowiedzieć się, że jesteś normalna. Boję się inaczej dawać ci numer telefonu.
<laughs> Okej, dobra. To możemy jakoś tam na tamtą stronę.
Dobra. Powiedz mi w ogóle, jak masz na imię? Ale bardziej pisanie w stylu właśnie dziennikarskim, reporterskim, czy pisanie wierszy albo książek?
Książę.
Czyli to jest trochę taka bezpieczniejsza ścieżka, że będziesz pisała i będziesz miała też z tego jakieś pieniądze.
Tak. Tak.
Bo mi zawsze, jak czytam książki, najbardziej się podobają te książki, gdzie mogę poczuć to, co czuje autor. Że zamykam oczy i wyobrażam sobie siebie na miejscu autora i myślę, jakbym przeżywał inne życie poprzez strony książki.
Okej. Okej. Dobra. To dam ci numer swój.
Ja nie potrzebuję twojego numeru.
Okej.
Bardziej myślę o tym, że chętnie bym z tobą dłużej porozmawiał.
Ale nie dzisiaj niestety.
Dzisiaj ja też się śpieszę, bo idę na spotkanie, ale jeżeli mieszkasz w Warszawie, to możemy się spotkać na przykład w niedzielę.
Okej. Tak. Okej. Okej. A gdzie?
Możemy nawet tutaj, żeby było tak samo romantycznie.
Dobra. Okej, o której?
Aż tyle szczegółów chcesz?
No tak.
<laughs> Ja będę wolny od 15.
Dobra, to może około 17.
Brzmi dobrze.
Okej. Ale jak coś się nie uda, bo być może, więc wolę ci napisać, że coś się zmieni.
A, no nie, <laughs> możemy do siebie wymienić się kontaktami, just in case.
Okej.
Natomiast myślę, że byłoby to ciekawe, gdybyśmy umówili się i zobaczyli, co się wydarzy bez kontaktu.
Pamiętasz moje imię?
Zbieramy podpisy przeciwko aborcji. Pomóż Adrian. Powstrzymać zabijanie dzieci.
Zdałaś test.
Koni? Czy nie?
Pani. Musisz mi jeszcze swoje imię przypomnieć. Tak coś czułem, że na W. Jesteś w ogóle z Warszawy?
W ogóle nie.
Właśnie wyglądasz mi na warszawiankę.
Powstrzymać zabijanie. Podpisz się za życiem.
To jesteś drugą dziewczyną w życiu, jaką poznałem, która... Ale ty masz ładne oczy.
Dzięki.
Która... Aż nie mogę myśleć, jak patrzę na ciebie. Aż mi telefon z wrażenia spada. Jesteś drugą dziewczyną, którą poznałem, która mówi tak dobrze po polsku i tak się chyba tutaj dobrze czuje i zaaklimatyzowała, że przez sekundę nawet nie pomyślałem, że możesz nie być z Polski.
Mhm. No, tak jest. No, właśnie u nas też tak właśnie było w kwietniu, że miałam plan wyjechać trochę tam na jakiś, może na jakiś tydzień. Dzwoni do mnie koleżanka, więc pogadamy w niedzielę.
Do zobaczenia, dobrego spotkania.
Do zobaczenia. Dzięki.
Cześć. Jeżeli natomiast chciałbyś dowiedzieć się, jak dokładnie rozpocząć, a następnie przeprowadzić krok po kroku rozmowę z dziewczyną napotkaną właśnie w takiej codziennej sytuacji na ulicy czy w sklepie, a następnie umówić się z taką dziewczyną na randkę, to koniecznie kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu poniżej, bo czeka tam na Ciebie ponad 40-minutowa analiza mojej interakcji z dziewczyną napotkaną w galerii handlowej, dzięki której dowiesz się, jak skutecznie i przyjemnie prowadzić dla obu stron tego rodzaju interakcje. Jeśli z kolei chciałbyś, abym osobiście wraz z Vincentem i Festem nauczył Cię, w jaki sposób to robić, to napisz na nasz adres e-mail kontakt@atrakcyjnyfacet.pl. To najszybszy i najskuteczniejszy sposób, aby zacząć w bezstresowy, naturalny i przyjemny dla obu stron sposób poznawać dziewczyny w Twoim typie właśnie w codziennych sytuacjach. Zostały nam już tylko dwa ostatnie miejsca na weekendowe, a także na pięciodniowe szkolenia, które prowadzimy w lipcu w Warszawie, więc warto się śpieszyć i zarezerwować swoje miejsce, zanim będzie za późno. Przejdźmy teraz do powodów, dla których właśnie teraz warto poznawać kobiety w taki sposób. Po pierwsze, moim zdaniem lato to najlepsza pora na to, by poznawać kobiety w codziennych sytuacjach. Uważam tak dlatego, że po pierwsze nie masz już wymówki, że dziewczyna idzie w maseczce albo jest grubo ubrana i nie potrafisz ocenić, czy tak naprawdę ci się podoba. Latem tych wątpliwości nie masz prawa mieć i od razu powinieneś być w stanie zdecydować po zobaczeniu kobiety natychmiastowo, czy jest to dziewczyna, która cię zainteresowała, czy jednak nie masz ochoty, żeby ją poznać.
Po drugie, mam wrażenie, że ludzie, szczególnie w Polsce, są po prostu bardziej szczęśliwi, bardziej zadowoleni z tego, że jest lato, doceniają tę aurę i przez to są również bardziej otwarci na to, bo częściej bywają w dobrym nastroju, aby poznać kogoś nieznajomego. I wreszcie, jako że dużo osób korzysta z tej wspaniałej aury, przebywa dużo na świeżym powietrzu, sprawia to, że masz po prostu więcej okazji, żeby poznać dziewczynę w twoim typie, bo więcej tych dziewczyn pojawia się na ulicy i jest szansa na to, że ich ścieżki skrzyżują się z twoją ścieżką. Druga sprawa wiąże się z tym, jak mocno wpłynęła na ludzi, w tym kobiety, pandemia. To jak bardzo wygłodniali ludzie, mam wrażenie, są kontaktów w prawdziwym świecie, face to face, po tym jak byli odizolowani od świata, zamknięci w czterech ścianach przez ostatnie długie miesiące. Wiele kobiet podczas pandemii pokończyło swoje związki i jest teraz otwartych na to, aby poznać kogoś nowego. Z drugiej strony wiele kobiet było wyjątkowo samotnych i odizolowanych od innych ludzi podczas pandemii i czuje teraz ogromną potrzebę, ogromną chęć do tego, aby poznać fajnego faceta. I tym właśnie facetem możesz być ty i możesz zrobić tej dziewczynie wielką przysługę. Z moich obserwacji wynika, że kobiety właśnie teraz są najbardziej, bardziej niż kiedykolwiek tak naprawdę w naszej nowoczesnej historii, otwarte na to, by kogoś poznać. Więc jeżeli masz zacząć stwarzać sobie okazję do poznawania kobiet w swoim typie i wykorzystywać tę okazję, a nie robiłeś tego nigdy wcześniej, albo robiłeś to, ale tak na pół gwizdka, nieregularnie miałeś wrażenie, że te okazje przechodzą ci koło nosa, to teraz jest najlepszy moment na to, aby to zmienić, żeby zacząć tworzyć wspaniałe historie w swoim życiu. Kolejna kwestia to to, że bardzo ograniczona liczba osób podchodziła do kobiet w codziennych sytuacjach przez ostatni rok, w okresie pandemii. Dlatego też zapoznanie się na ulicy, w sklepie, na siłowni, czy w restauracji albo w kawiarni stało się jeszcze bardziej wyjątkowe. Wydaje mi się, że najbardziej wyjątkowe od wielu lat, dlatego też możesz spodziewać się, że reakcje dziewczyn na twoje podejście, na twoją chęć zapoznania kobiety, która zwróciła twoją uwagę, będą bardziej pozytywne, będą cieplejsze, będą wiązały się z fajniejszymi emocjami niż wcześniej. Oczywiście pod warunkiem, że zrobisz to w odpowiedni, wyważony, normalny sposób. W momencie rozpoczęcia rozmowy z dziewczyną napotkaną w codziennej sytuacji, od razu z miejsca zyskujesz w oczach tej dziewczyny Punkty za odwagę. Ona czuje się wyjątkowa, ma wrażenie, że to jest sytuacja wyjęta rodem z filmu i nawet jeżeli popełnisz jakieś błędy, nawet jeżeli potknie ci się w tej rozmowie gdzieś noga, to wcale nie oznacza, że ta interakcja do niczego nie zaprowadzi. To wcale nie oznacza, że nie spodobasz się tej dziewczynie. Więc warto, abyś o tym pamiętał i abyś nie nakładał na siebie niepotrzebnej presji, bo działanie, wykonanie tego, na co masz ochotę, dokonanie autoekspresji i bycie wolnym emocjonalnie jest zawsze lepsze niż wykonywanie działania z oczekiwaniem, że musi to być idealne i pozbawione jakichkolwiek potknięć. Jednocześnie twoja konkurencja, nazwijmy to w cudzysłowie, czyli pozostali faceci, w dużej mierze zasiedzieli się w domu i nawet jeżeli poznawali kobiety w codziennych sytuacjach, to prawdopodobnie teraz nie są już tak obyci społecznie, tak otwarci i tak zaangażowani w swoje życie, jak byli przed pandemią. Więc to jest też okazja dla ciebie, aby wyróżnić się i aby stać się jednym z topowych facetów, który będzie prezentował się dla kobiet, które będziesz napotykał w swoim życiu, jako kandydat, jako materiał na bardzo fajną, udaną znajomość. I wreszcie, o ile aplikacje randkowe są jak najbardziej ok, ja sam używałem dużo Tindera przez okres pandemii, to uważam, że nie ma absolutnie niczego, co może dostarczyć ci tak niesamowitych emocji, tak niesamowitych wrażeń, jak okazja do poznania kobiety w twoim typie, która zwróciła twoją uwagę w codziennej sytuacji. To poznawanie się na żywo właśnie w takich magicznych, wyjątkowych warunkach to kompletnie inny poziom i coś, co jako proces sam w sobie, już niezależnie od tego, czy cokolwiek z jakiejś rozmowy, czy rozpoczęcia interakcji wyjdzie w postaci numeru telefonu, spotkania czy relacji, ale sam proces podejścia do nieznajomej dziewczyny, wyrażenia swojej intencji, bycia tu i teraz w tych wszystkich emocjach jest tak niesamowity, tak angażujący, tak wyjątkowy, że to samo w sobie powinno być dla ciebie argumentem, aby zacząć to robić.
Just do it!
Bo nawet jeżeli nie umówisz się z dziewczyną, do której podszedłeś, albo ta dziewczyna powie ci na pewnym etapie rozmowy, że po prostu nie jest zainteresowana dalszą rozmową, to gwarantuję ci, że dostarczysz sobie niezapomnianych wrażeń. To są emocje, które bardzo trudno wygenerować w jakikolwiek inny sposób. To są bardzo stymulujące, bardzo wciągające, bardzo wyjątkowe momenty i uważam, że jako facet zasługujesz na to, aby dostarczać sobie regularnie tego rodzaju wrażeń. Chyba nigdy w życiu nie żałowałem, że podszedłem do nieznajomej dziewczyny w codziennej sytuacji, która mi się spodobała. Nawet jeżeli to była bardzo oschła, bardzo negatywna reakcja, to miałem z tyłu głowy poczucie, że dokonałem autoekspresji, że zrobiłem to, na co miałem ochotę. A z drugiej strony bardzo często żałowałem, że nie wykorzystałem okazji do tego, aby dokonać tej autoekspresji i po powrocie do domu myślałem sobie, Co by było, gdyby? Co by było, gdybym miał odwagę do tego, aby te wszystkie emocje wyrazić? Mogę Cię zapewnić, że niezależnie od przebiegu interakcji będziesz w stanie czerpać przyjemność z tego, co dzieje się tu i teraz między Tobą a dziewczyną. Będziesz czerpał przyjemność patrząc na twarz kobiety, na to, jak się do Ciebie uśmiecha. Będziesz zafascynowany spojrzeniem, które rzuca na Ciebie ta kobieta. Będziesz chłonął całą tę niesamowitą kobiecą energię. Będziesz po prostu czuł, że żyjesz. Pamiętaj, w tym całym procesie, w tym, czego ja, Vincent i Fest Cię uczymy w kontekście poznawania kobiet w codziennych sytuacjach, wcale nie chodzi o zdobywanie jak największej liczby numerów telefonu, niczym zbieranie Pokemonów. Nie chodzi też o to, aby podchodzić do jak najwięcej liczby dziewczyn niczym maszyna. Chodzi o poznanie kobiety i o stworzenie dla siebie, a także dla niej okazji do tego, abyście wspólnie przeżyli coś niesamowitego. Niezależnie od tego, czy przybierze to formę wspólnie wymienionego uśmiechu, czy 5-minutowej konwersacji, czy jednej randki, na której będziecie mogli wspólnie spędzić więcej czasu, czy być może długoterminowego związku, być może nawet małżeństwa i tego, że będzie to kobieta, która urodzi twoje dzieci. I z tą myślą cię zostawiam, a jednocześnie zachęcam cię do tego, abyś w komentarzu pod tym filmem napisał, czego najbardziej boisz się, jeżeli chodzi o poznawanie kobiet w codziennych sytuacjach. Co jest twoją największą obawą? Co jest twoją największą przeszkodą? Co sprawia, że nie wykorzystujesz jeszcze tych wszystkich niesamowitych okazji, które tworzy dla ciebie codzienne życie. Pamiętaj też proszę, aby polubić to wideo, jeżeli uważasz, że wniosło ono w twoje życie wartość, aby zasubskrybować mój kanał, a także kliknąć w ikonkę dzwoneczka, tak aby być jako pierwszy powiadamiany o tym, że nowe wideo pojawiło się na tym kanale, tak abyś był w stanie od razu wyciągać masę wartości dla siebie, dla twojego życia, dla rozwoju i dla tego, aby stać się atrakcyjnym, spełnionym i szczęśliwym facetem. To wszystko ode mnie na dziś. Dzięki za uwagę i widzimy się jak zawsze w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Ej, przepraszam. Przepraszam. Jesteś pewnie zajęta słuchaniem wiadomości głosowej, więc nie chcę ci przerywać, ale zobaczyłem cię teraz i spodobałaś mi się.
Tak, słucham. No. Miło mi, dziękuję.
Wydawałaś się bardzo sympatyczna.
A dzięki.
Nie wiem, czy to kwestia dzisiejszego dnia, czy generalnie jesteś sympatyczna, ale aż miło się patrzyło, jak się uśmiechasz, jak szłaś przed siebie.
Tak? O, miło mi. Wierzę, że pójdę do takiej pracy, gdzie będzie stabilnie, ale będzie fajnie.
I chciałabyś tak żyć?
No, taką mieć pracę, która jest stabilna, to tak.
Pytam o to, bo z jednej strony czuję, że możesz być dobrym korposzczurem.
No. <laughs> Nie, o nie, no bez przesady, ja nie chciałabym.
Ale z drugiej strony czuję w tobie taką energię życiową, taką witalność, taką chęć do życia, taki ogień wręcz, tak, szczególnie jak się uśmiechasz, <laughs> że wiem, żebyś tam się może trochę marnowała i byłoby mi ciebie po prostu szkoda.
Tak.
Żeby tyle energii się zmarnowało w takim miejscu.
No.
Ja się wciąż niekomfortowo czuję z tym, że rozmawiam na środku stacji metra z tobą.
No chociaż odważny jesteś.
Wiesz, ile mnie to odwagi kosztowało, naprawdę. No. Ale dzięki temu ten uśmiech mnie zachęcił. Miło cię było poznać.
Mi też, dziękuję bardzo. Cześć i miłego dnia.
Miłego dnia. Cześć.